Yo, siemano, z tej strony Wenz. Dzisiaj nagrywam krótki odcineczek, jak będę pakował. To jest moje nowe konto, więc... Znaczy nie moje nowe, ale zaczynam na tym koncie dopiero, więc mam mało. Ale no co, zaczynamy. Na razie sobie pakujemy tu. Będę chciał zrobić rebirta, ale to nie w tym odcinku. Kurde, tu trzeba kliknąć E, a jestem na telefonie. Typ mnie zabił. Kurde. Dobra, czekajcie. Mega shake. Gitas. Majonez. 500 dostałem. Fajnie. Mega shake'a sobie wypiłem. Dziękuję, jestem bufem teraz. Okej. Chyba mogę wejść na tamten, bo jest o 2000. Zobaczę. Tak, o 2000, dobra. Taka wielka bieżnia tam jest. Czekajcie. Może tutaj będę mógł? No nie mogę tu. A tam jest rakieta za 10 rebirtów. Dobra, to przypakujemy do 3000. Dobra. Aż się świecę cały. Będę musiał chyba iść na Brawo. Na bitkę. Ponieważ nie mam żadnego... Nie mam w ogóle gemów. Nie ma Santy? On jest lepszy. Dobra, to może sobie kupię wtedy Pokies. Albo Flasha. Jeśli uzbieram oczywiście tyle. Wchodzę do sklepu. 20 robuxów 100, nie opłaca się. 2,5 tysiąca, 250. 10 400. O! 10 tysięcy. Ale bo nie, dobra, nie będę kupywał teraz. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, zostawcie lajka. No i co? Do zobaczenia. Cześć!